26 po ósmej.
Ranne ptaki.
W Radiu ESKA.
Tak to by ranne ptaki w Radiu ESKA w poniedziałek 9 listopada. To co, Michał, będziesz wykręcał numery telefonu?
Oczywiście, że wykręcam. Mamy namiar na osobę numer ile? 2 miliony. Wow.
Zgadza się, nie ukrywajmy tego. ESKA prowadzi w rankingu profili mediowych. Jesteśmy najchętniej lajkowanym radiem właśnie w Polsce.
Abonent jest czasowo niedostępny. Proszę zadzwonić później.
Wczoraj wieczorem na eskowym fanpage'u licznik pokazał 2-milionowego lajka.
Jak to?
No i co? Wy nas lubicie, my was lubimy i dzielimy się prezentami. No dobrze, dobrze, dzwonimy do słuchacza, czy też do słuchaczki, który dał kciuka do góry i to właśnie był 2-milionowy like. Dzwonimy.
Wiemy, że to jest słuchaczka.
Halo, halo.
Jest! Dzień dobry.
Halo, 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 dzień dobry, witamy.
Dzień dobry.
Z kim mamy przyjemność? Kto tam po drugiej stronie?
Dominika z Poznania, witam.
Dominika?
Dominika.
Tak, Dominika.
Dominika. Dominika, lubisz nas troszkę? Lubisz trochę Radio ESKA?
Oj, bardzo nawet bym powiedziała.
Dlatego dała lajka. Dlaczego tak późno, no?
A bo słuchałam was w radiu, pomyślałam, że potrzebujecie mojej pomocy, no to zalajkuję.
Powiem ci, że masz wyczucie, dziewczyno, bo byłaś 2-milionową osobą.
No proszę. To się nazywa
Wczoraj na naszym liczniku rzeczywiście pojawiły się 2 miliony. A sprawdźmy, ile teraz już jest, bo to już się naprawdę porządnie pozmieniało.
Oczywiście, że tak. Proszę dać mi chwilę, ja już się loguję na eskowego face'a.
Dobrze. Za chwilę zobaczymy. Dominika, mamy dla ciebie wyjątkowy prezent w związku z tym. Dzielimy się prezentami. Mamy dla ciebie, a no jeszcze sprawdźmy, ile teraz, jeszcze nie sprawdzamy za chwilę.
Poczekaj, bo się odświeża cały czas, wiesz, to jest duża liczba. <laughs>
Mamy dla ciebie, po pierwsze, to może teraz wypiszę, dyplom, proszę bardzo, wypisuję dyplom dla Dominiki
Niki.
za 2-milionowego lajka na Facebooku Radia ESKA. Podpis ja jestem Jankes.
Wow.
Właśnie teraz wypisuję, proszę bardzo. Jaka data dzisiaj, proszę powiedzieć?
O Boże, dzisiaj?
Który listopada?
9.
Dobra.
9, tak, dokładnie, 9.
9 listopada.
To jest jeszcze wczesna godzina.
Jest dla ciebie dyplom. Proszę bardzo, jest dyplom dla naszej słuchaczki, dla Dominiki. Poza tym, dziewczyno, wyjątkowy prezencik.
Tak.
iPhone 6 dla ciebie.
Żartujesz.
Nie?
Nie!
Wow.
Brawo!
Nie wierzę.
Jest dyplomik, jest dyplom, jest iPhone dla naszej wyjątkowej słuchaczki.
Super. Wow.
No i dzięki za 2-milionowego lajka.
Ja cię kręcę. Jesteście najlepszym radiem na świecie.
<laughs>
Ranne ptaki, czyli Jankes i spółka w Radiu ESKA.